Stanisław był człowiekiem z gruntu prostym, którego dni kształtowane były przez rytm lasu i zmieniających się pór roku. Jego życie w cichej dolinie, osadzie ukrytej pośród gęstych borów i łagodnych wzgórz, płynęło spokojnym, przewidywalnym nurtem. Każdego ranka, gdy pierwsze promienie słońca przebijały się przez mgłę unoszącą się nad polami, odgłos jego siekiery niósł się echem, będąc dla mieszkańców znajomym pulsem budzącego się dnia. Był drwalem, tak jak jego ojciec i dziad, a jego spracowane dłonie znały słoje każdego drzewa w okolicznych lasach. Szanował naturę, bo to ona dawała mu chleb i dach nad głową, a przynajmniej tak mu się wydawało, dopóki w jego sercu nie zakiełkowało mroczne pragnienie. Jednakże spokój duszy Stanisława był pozorny. Pod powierzchnią codziennej, uczciwej pracy kryła się narastająca gorycz. Obserwował przejeżdżających przez wieś kupców, ich wozy uginające się pod ciężarem jedwabi, przyprawy i błyskotek, i czuł ukłucie zawiści, ostre i zimne. Pragnął czegoś więcej niż tylko skromnego życia, które wyznaczył mu los. Chciał szacunku, jaki daje bogactwo, chciał łatwego dostatku, który uwolniłby go od ciężkiej pracy. To pragnienie, początkowo cichy szept w jego myślach, z czasem zamieniło się w natrętną obsesję, która zaczęła zatruwać jego myśli i kierować jego spojrzenie ku miejscom, od których powinny trzymać się z daleka, ku cieniom obiecującym złote góry. Starzy ludzie we wsi często szeptali przy kominkach o mrocznym lesie, prastarej puszczy leżącej na wschód od doliny, miejscu, gdzie drzewa były tak stare, że pamiętały czasy pogańskich bogów. Opowiadali, że drzewa te nie są przeznaczone dla żywych, a ich drewno przynosi jedynie nieszczęście. Mówiono, że sam bór strzeże swoich tajemnic z nienaturalną, ciężką ciszą, a każdy, kto ośmielił się naruszyć jego spokój w poszukiwaniu zysku, nigdy nie wracał taki sam, o ile w ogóle wracał. Te opowieści były dla mieszkańców świętością, przestrogą przekazywaną z pokolenia na pokolenie, fundamentem ich szacunku dla niewidzialnych sił. Stanisław słyszał je setki razy, ale teraz brzmiały inaczej. Chciwość jest jednak głucha na głosy rozwagi i głośniejsza od szeptów przodków. Pewnego wieczoru, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, malując niebo na krwisto-czerwony kolor, Stanisław podjął decyzję. Wyciągnął swoją najlepszą siekierę, tę o lśniącym ostrzu i rękojeściem z twardego jesionu, i zaczął ją metodycznie ostrzyć. Każdy ruch osełki po stali był jak przypieczętowanie paktu z własnym pożądaniem.
Ignorował ostrzegawcze spojrzenie żony i trwogę, która na chwilę ścisnęła mu serce. Postanowił, że jedno, jedyne drzewo z tego zakazanego lasu na zawsze odmieni jego los i zapewni mu bogactwo, o którym marzył. Nie wiedział, że cena za to drewno będzie znacznie wyższa, niż mógł sobie wyobrazić. Gdy tylko jego stopa przekroczyła niewidzialną granicę mrocznego lasu, poczuł natychmiastową zmianę. Powietrze zgęstniało i stało się lodowate, mimo ciepłego wieczoru. Wszystkie dźwięki, które towarzyszyły mu po drodze, cykanie świeszczy, nawoływania nocnych ptaków, szum wiatru w koronach drzew, ucichły gwałtownie, jakby odcięte niewidzialnym nożem. Zapadła nienaturalna, przytłaczająca cisza. Każdy jego krok zdawał się być pochłaniany przez grubą warstwę mchu, który pokrywał ziemię niczym zgniło zielony dywan, tłumiąc wszelkie odgłosy. Las zdawał się wstrzymywać oddech, obserwując intruzę, który ośmielił się zakłócić jego odwieczny spokój. Posuwając się w głąb puszczy, Stanisław nie mógł pozbyć się niepokojącego wrażenia, że jest obserwowany. To nie były oczy wilka czy sowy, czuł to instynktownie. To była obecność zimna i starożytna, która zdawała się przenikać przez jego ubranie i dotykać nagiej skóry. Lodowaty dreszcz przebiegł mu po plecach, a włosy na karku stanęły dęba. Przystanął, nasłuchując, ale słyszał tylko bicie własnego serca. Próbował zracjonalizować strach, zrzucając go na karb wieczornego chłodu i opowieści starych bab. Zmusił się, by iść dalej, powtarzając sobie w myślach obraz złotych monet, które miały stać się jego nagrodą. W końcu na niewielkiej polanie skąpanej w upiornego świetle księżyca znalazła to, czego szukała. Był to olbrzymi, prastary dąb, którego konary przypominały powykręcone ramiona sięgające nieba, a potężny pień zdawał się podtrzymywać całe sklepienie nocy. Jego drewno, czarne i twarde jak żelazo, było warte małą fortunę na każdym targu. To była jego zdobycz, to był jego grzech. Podszedł bliżej, czując bijącą od drzewa aurę mocy i starożytności. Uniósł siekierę, a jej ostrze zalśniło w bladym świetle. Gdy pierwszy cios wbił się głęboko w korę, dźwięk, który rozległ się w ciszy, nie był suchym, głośnym trzaskiem, był to głuchy, głęboki jęk, który zdawał się dochodzić z samych korzeni ziemi. Przez całą drogę powrotną z naręczem przeklętego drewna na plecach Stanisław czuł, jak zimny pot spływa mu po karku.
Ciężar był nie tylko fizyczny, zdawał się wysysać ciepło z jego ciała i spokój z duszy. W domu pod osłoną nocy ułożył czarne polana przy palenisku, starając się nie myśleć o jęku, który wydobył się z dębu. Jednak cisza w jego chacie nie była już taka jak dawniej, została skażona. Gdy jego żona i dzieci zasnęły, a w izbie panował jedynie trzask ognia, usłyszał coś jeszcze. Cichy, suchy szelest, jakby ktoś przesuwał paznokciem po surowej desce. Dźwięk dochodził z kierunku nowo przyniesionego drewna. Ignorował to, biorąc za odgłos stygnącego komina. Ale dźwięk powtórzył się, tym razem bliżej, tuż za jego plecami. Następnej nocy szelest powrócił, lecz był już inny, głośniejszy, bardziej natarczywy, przypominający teraz szept wiatru uwięzionego w pustej skorupie. Stanisław leżał w łóżku z otwartymi oczami, nasłuchując. Dźwięk zdawał się krążyć po izbie, tańcząc w ciemnych kątach, tuż poza zasięgiem wzroku. Co gorsza, zaczął dostrzegać ruch tam, gdzie nie powinno go być. Ulotne cienie, ciemniejsze niż mrok, przemykające w polu widzenia, znikające, gdy tylko próbował na nie spojrzeć. Jego żona spała spokojnie, nieświadoma niczego. Zrozumiał z przerażeniem, że cokolwiek to było, przyszło tylko do niego. Niewidzialna plaga, której był jedynym świadkiem i jedyną ofiarą, zaczynała go osaczać w jego własnym domu. Z upływem dni strach Stanisława przerodził się w obłęd. Ciężka, opresyjna obecność nie opuszczała go ani na krok. Czuł ją w lesie, gdzie każde drzewo zdawało się mieć oczy. Czuł ją w domu, gdzie chłód przenikał go do kości nawet przy rozpalonym kominku. Szepty stały się wyraźniejsze, choć słowa pozostawały niezrozumiałe. Były to złośliwe, gardłowe pomruki, które zdawały się kpić z jego rosnącej paniki. Przestał spiać, a jego twarz stała się maską udręki. Rodzina patrzyła na niego z lękiem i niezrozumieniem. Jego izolacja była teraz całkowita. Był więźniem we własnym umyśle, nawiedzanym przez demona, którego sam zaprosił, a którego nikt inny nie widział ani nie słyszał. Pewnego wieczoru, gdy został sam w izbie, aby naostrzyć narzędzia, granica między tym, co wyobrażone, a tym, co rzeczywiste, ostatecznie się zatarła. Szept rozległ się tuż przy jego uchu, zimny jak powiew z grobu. Stanisław podskoczył, upuszczając osełkę. Wtedy to zobaczył. W najdalszym kącie izby, tam gdzie światło lampy nie docierało, ciemność zgęstniała i uformowała postać. Była wysoka, nienaturalnie chuda, bardziej jak spalony konar drzewa niż człowiek. Nie miała twarzy, jedynie pustkę, która zdawała się wciągać całe światło i ciepło z pomieszczenia. Stała nieruchomo, obserwując go. Stanisław chciał krzyczeć, ale z jego gardła nie wydobył się żaden dźwięk. Wiedział już na pewno, że nie jest sam.
I że to, co z nim było, nie przyszło z tego świata. Nie mogąc dłużej znieść ciężaru winy, która dusiła go niczym pętla, Stanisław udał się o zmierzchu do chaty babci Marty. Była to najstarsza kobieta we wsi, a jej oczy widziały więcej zim niż ktokolwiek mógł zliczyć. Jej pomarszczona twarz była jak mapa dawnych czasów i zapomnianych wierzeń. Zastał ją siedzącą przy palenisku, wpatrzoną w taniec płomieni. Drżącym głosem, przerywanym przez wstyd i strach, wyznał jej wszystko. Opowiedział o chciwości, która zatruła mu serce, o spotkaniu w mrocznym lesie, o starej kobiecie i jej nienaturalnie spokojnych oczach. Wyjawił obietnicę bogactwa i cenę, jaką miał za nie zapłacić, małą, niepozorną przysługę, która wydawała się tak niewinna. Gdy opowiadał o drewnianym koźlątku, które ukrył w kościele, o chłodzie, jaki panował w świętym miejscu i o czerwonym błysku w rzeźbionych oczach figurki, twarz babci Marty stężała. Słuchała w milczeniu, a jej zwykle łagodne spojrzenie stało się ostre i przenikliwe jak szron. Nie było w nim zdziwienia, ale jedynie głęboki, starożytny lęk, który potwierdzał najgorsze obawy Stanisława. Kiedy skończył, w izbie zapadła ciężka cisza, przerywana jedynie trzaskiem ognia. Staruszka powoli pokiwała głową, jakby usłyszała wyrok, który od dawna wisiał nad doliną. To nie była opowieść o zwykłym kuszeniu, zrozumiała to od razu. To była relacja z otwarciem bram piekielnych w sercu ich wsi. Głupcze, wysyczała w końcu, a jej głos był suchy jak jesienne liście. Ty nie zawarłaś paktu ze zwykłą wiedźmą z lasu, tyś rozmawiał z czarczychą, tą, która służy samemu złemu. Ona jest jego posłanką szukającą pęknięcia w ludzkich duszach, by wpuszyć przez nie mrok na ten świat. Twarz Marty stała się maską grozy, gdy wstała i podeszła do okna, spoglądając w stronę kościelnej wieży majaczącej w ciemności. To, co przyniosłeś do domu Boga, to nie była ofiara, to była kotwica, pieczęć, zaproszenie dla Niego. Zbezcześciłeś najświętsze miejsce w dolinie, pozwoliłeś, by zło zapuściło korzenie tam, gdzie powinno być najbezpieczniej. Staruszka wyjaśniła mu przerażającą prawdę, a jej słowa spadały na Stanisława jak lodowate krople. Czarczycha od wieków krążyła po obrzeżach ludzkich osad, obiecując spełnienie najskrytszych pragnień w zamian za drobne akty profanacji. Drewniane koźlątko było symbolem jej pana, a umieszczając je u stóp ołtarza, Stanisław zatruł święconą ziemię. Choroba księdza Marka, pomór bydła, gorzka woda w studni – to wszystko były objawy duchowej gangreny, która zaczęła toczyć ich społeczność od środka. Zło nie przyszło z zewnątrz zbrojną ręką, zostało wniesione do środka przez człowieka zaślepiony chciwością, a teraz rośnie w siłę, karmiąc się cierpieniem i strachem mieszkańców.
Ze złem nie można walczyć siłą, wyszeptał babcia Marta, a jej oczy płonęły w półmroku. On drwi z siekier i wideł, karmi się nienawiścią i rozpaczą. Nienawidzi jednak starych obrzędów, czystości symboli, które go parzą jak ogień. Podeszła do skrzyni i wyjęła z niej woreczek z solą, ususzoną gałązkę jarzębinę i starą pożółtłą kartkę. Musisz oczyścić to, co zbezczesziłeś, musisz zerwać pakt, zanim pochłonie nie tylko ciebie, ale i nas wszystkich. Dam ci broń, której on się lęka, ale to twoja odwaga i skrucha muszą nią pokierować. Pamiętaj, pod żadnym pozorem nie wolno ci spojrzeć cieniowi w oczy, bo wtedy twoja dusza będzie stracona na wieki. Uzbrojony w wiedzę staruszki, Stanisław czekał, aż zegar na wieży wybije północ. Każde tyknięcie było jak uderzenie młota w jego napięte nerwy. W końcu, dzierżąc w jednej ręce woreczek z solą, a w drugiej gałązkę jarzębiny, opuścił swoją chatę i ruszył w stronę kościoła, który teraz majaczył w mroku niczym grobowiec. Wiatr ustał, a cała dolina zdawała się wstrzymywać oddech, obserwując samotną postać idącą na spotkanie z cieniem, który sam sprowadził. Wiedział, że nie idzie walczyć, lecz błagać o przebaczenie w języku, którego zło nienawidzi, ale który musi uszanować. Była to ostatnia, desperacka próba ocalenia nie tylko swojej duszy, ale i całej wsi przed mrokiem. Gdy pchnął ciężkie dębowe drzwi, uderzył go nienaturalny chłód, zimno przenikające do szpiku kości, które nie miało nic wspólnego z nocnym powietrzem. Wewnątrz panowała absolutna, grobowa cisza. Płomienie wiecznych lampek, które zawsze paliły się przed ołtarzem, były zgaszone. Jedynym źródłem światła był blady księżyc wpadający przez witraże, rzucający na kamienną posadzkę upiorne kolorowe plamy. Na ołtarzu, w samym centrum, stało drewniane koźlątko. W półmroku zdawało się większe, czarniejsze, a ciemność wokół niego zdawała się gęstnieć i pulsować, jakby było sercem jakiejś potwornej istoty. W powietrzu unosił się słaby, mdłący zapach siarki i wilgotnej ziemi. Drżącymi rękami Stanisław otworzył woreczek. Dźwięk sypanej soli na kamienne płyty był w tej ciszy ogłuszający, jakby pękały kości. Zaczął powoli, metodycznie tworzyć krąg przed stopniami ołtarza, tak jak nakazała mu babcia Marta. Każde ziarenko było modlitwą, każde ziarenko barierą. Gdy krąg był zamknięty, stanął w jego środku, czując, jak cała jego odwaga ulatuje. Zmusił się, by wydobyć z siebie pierwsze słowa starej litanii. Jego głos, początkowo cichy i niepewny, zadrżał i poniósł się echem w pustej nawie, naruszając bezbożną ciszę.
W tej samej chwili poczuł, jak temperatura w kościele gwałtownie spada. W odpowiedzi na święte słowa cień za ołtarzem poruszył się. To nie był zwykły cień rzucony przez filar. Oderwał się od ściany, rozciągnął i wykrzywił w nienaturalny, mglisty kształt. Był wysoki, chudy jak szkielet, a jedna z jego nóg zdawała się powłoczyć po ziemi, pozostawiając za sobą smugę jeszcze głębszej czerni. To był kulejący cień z majaczeń księdza Marka, bez twarzy, bez oczu, jedynie z pustkością, która zdawała się wsysać wszelkie światło i nadzieję. Stanisław poczuł, jak paraliżujący strach ściska mu gardło, ale zmusił się, by nie przerywać modlitwy i nie podnosić wzroku. Jadowite szepty wypełniły jego umysł, nie docierając przez uszy, lecz rodzące się bezpośrednio w jego czaszce. Obietnice potęgi, jakiej nigdy nie zaznał, złota, które wypełniłoby całą tę świątynię, szacunku i strachu w oczach wszystkich, którzy nim gardzili. Głos złego był kuszący, rozumny, szukający najmniejszego pęknięcia w jego skrusze, najmniejszego ziarna dawnej chciwości, by zapuścić w nim korzenie i rozerwać jego duszę od środka. Był to test, o którym mówiła staruszka, próba wiary w obliczu największej pokusy, jaką mógł sobie wyobrazić. Stanisław zacisnął spoconą dłoń na gałązce jarzebiny tak mocno, że sękate drewno wbiło mu się w skórę. Ból był kotwicą, która trzymała go w teraźniejszości. Skupił całą swoją wolę na słowa litanii, wbijając wzrok w białą linię solnego kręgu u swoich stóp. Powtarzał słowa głośniej, z rosnącą desperacją, jakby budował wokół siebie mur z dźwięku. Każdy wers był kolejną cegłą w fortecy jego duszy, a szepty w jego głowie stawały się coraz bardziej wściekłe, przechodząc od obietnic do gróźb wiecznej męki i potępienia. Spójrz na mnie, robaku, zasyczał głos, tym razem tuż przy jego uchu. Lodowaty powiew, czuchnący zgnilizną i spalenizną, owionął mu kark. Czuł przytłaczającą obecność tuż za swoimi plecami, czuł jej niewidzialne spojrzenie wwiercające się w jego potylicę. Każdy instynkt krzyczał, by się odwrócił, by stanął twarzą w twarz z terrorem, byle tylko zakończyć tę agonię. Lecz w ostatniej chwili przypomniało sobie ostrzeżenie babci Marty. Pod żadnym pozorem nie wolno ci spojrzeć cieniowi w oczy, bo wtedy twoja dusza będzie stracona na wieki.
Zacisnął powieki i wykrzyczał ostatnie wersy litanii. Gdy ostatnie, najświętsze słowo opuściło jego usta, gałązka jarzębiny w jego dłoni rozbłyskła na ułamek sekundy oślepiającym białym światłem, parząc mu dłoń. W tej samej chwili nieludzki krzyk, pełny furii i bólu tak wielkiego, że zdawał się rozdzierać samą materię świata. Witraże zadrżały w oknach, a pył posypał się z sufitu. A potem, równie nagle jak się zaczął, wszystko ucichło. Opresyjny chłód zniknął, zastąpiony przez spokojną, neutralną ciszę nocy. Stanisław stał, dysząc ciężko, w absolutnej ciemności, słysząc tylko lomot własnego serca. Przez długą chwilę Stanisław stał nieruchomo wewnątrz solnego kręgu, a jedynym dźwiękiem w ogłuszającej ciszy było walenie jego własnego serca. Opresyjny chłód zniknął, zastąpiony przez spokojne, neutralne powietrze nocy. Ostrożnie otworzył oczy. Kościół był pusty, zalany jedynie bladym światłem księżyca wpadającym przez witraże. Tam, gdzie leżało drewniane koźlątko, widniała tylko niewielka kupka czarnego popiołu. Przeżył. Powietrze znów było czyste, zdatne do oddychania. Powoli, drżąc na całym ciele, wystąpił z ochronnego kręgu.
Każdy krok był ciężki, jakby wyczerpanie całej tej męki zwaliło się na niego naraz. Groza minęła, ale wydrążyła w nim pustkę. Potykając się, ruszył ku drzwiom, nie oglądając się na popiół, pozostałość po pakcie, który pragnąłby wypalić z własnej pamięci. Gdy pchnął ciężkie drzwi kościoła, pierwsze promienie świtu malowały wschodnie niebo odcieniami szarości i bladej róży. Nowe światło było jak błogosławieństwo, krucha obietnica nowego dnia, oczyszczonego z nocnych koszmarów. Powietrze na zewnątrz było rześkie i chłodne, wypełnione znajomym zapachem wilgotnej ziemi i sosen, co stanowiło ostry kontrast z siarczanym odorem, który wypełniał świątynię. Stanisław wziął głęboki, drżący oddech, a czyste powietrze zakłuło go w płucach. Spojrzał na swoją dłoń, tę, w której trzymał gałązkę jarzębiny. Na jej wewnętrznej stronie widniało ciemne, gniewne oparzenie, o kształcie przypominającym powytręcany konar. Nie bolało, ale wiedział, że nigdy nie zniknie. Było to piętno, fizyczne przypomnienie ceny jego chciwości. Wracając do swojej chaty, Stanisław patrzył na świat nowymi oczami. Znajome kształty drzew, sylwetki wiejskich domów na tle wschodzącego słońca, wszystko wydawało się jednocześnie takie samo i nieodwołalnie inne. Jakby zasłona została uniesiona, ukazując, jak cienka jest granica między jego światem a tym, z którym się zetknął. Usłyszał pianie pierwszego koguta, dźwięk prozaicznej rzeczywistości, który niemal doprowadził go do łez. Żył, jego rodzina była bezpieczna, wieś była bezpieczna, przynajmniej na razie.
Ale zwycięstwo wydawało się puste, nie pokonał zła, zaledwie przetrwał jego uwagę. Wiedza, że Czarcicha i jej pan wciąż tam są, czekając w cieniach mrocznego lasu, osiadła w jego duszy jak odłamek lodu. Życie Stanisława potoczyło się dalej, lecz już nigdy nie było takie samo. Złote monety, które znalazł, przeznaczył na odbudowę zniszczeń we wsi, a resztę oddał kościołowi jako cichą, anonimową pokutę. Jego ręce wróciły do rąbania drewna, ale już nigdy nie zapuścił się w stronę mrocznego lasu. Oparzenie na dłoni pozostało z nim na zawsze, pulsując lekkim chłodem, gdy zbliżała się burza lub gdy w jego sercu rodził się mroczny, chciwy szept. Stał się człowiekiem cichym i pokornym, a jego oczy nosiły w sobie ciężar wiedzy, której nikt inny w dolinie nie posiadał. Wiedzę o tym, jak cienka jest granica między światem ludzi a światem cieni i jak łatwo ją przekroczyć. Tak kończy się opowieść o Stanisławie i Czarcisze, ale jej lekcja jest wieczna. Słuchajcie więc uważnie, gdyż jest to więcej niż tylko historia opowiadana przy kominku w zimowe wieczory. To jest przestroga. Historia Stanisława uczy nas, że chciwość jest jak pęknięcie w murze duszy, przez które zło może się prześlizgnąć. Czarcicha, podobnie jak inne sługi mroku, nieustannie krąży po obrzeżach naszego świata, nasłuchując niespokojnych serc i obiecując spełnienie najskrytszych pragnień. Nie ma siły, by wejść nieproszona, ale jest mistrzynią szeptania pokus, które prowadzą do zguby. Pamiętajcie zatem pierwszą zasadę: nigdy nie bierz tego, co nie jest wam przeznaczone, zwłaszcza z miejsc, których starsi każą wam unikać. Nie ufajcie łatwym darom ani paktom zawieranym w półmroku, gdyż za szczęście, którego nie zdobywa się pracą i potem, zawsze płaci się cząstką duszy. Cena jest zawsze wyższa niż się wydaje na początku, a zły jest cierpliwym lichwiarzem. Czarcicha jest jego posłanką, agentką, która handluje waszą własną ruiną. Drewniane koźlątko, które Stanisław zaniósł do kościoła, nie było zwykłą ofiarą. Było to zaproszenie, pieczęć, kotwica rzucona w świętą ziemię, aby mrok mógł się w niej zakorzenić. Każda obietnica łatwego złota jest tylko przynętą na haczyku wiecznego potępienia, a ona wie, jak sprawić, by przynęta wyglądała na najsłodszy owoc. I na koniec wiedzcie, że nawet najświętsze miejsca, bastiony naszej wiary, nie są bezpieczne, jeśli to sam człowiek wnosi do nich zło. Mury kościoła mogą chronić przed demonem z zewnątrz, ale są bezsilne wobec tego, którego wpuszczono dobrowolnie, ukrytego pod płaszczem chciwości. Profanacja dokonana przez Stanisława była gorsza niż atak zbrojny, bo zatruła samo serce wspólnoty. Dlatego strzeżcie nie tylko progów waszych domów, ale i progów waszych serc.
Chrońcie swoją wiarę i swoją społeczność, bo są one jedyną prawdziwą tarczą przeciwko cieniom, które cierpliwie czekają tuż za kręgiem światła.